Siema, siema, witam was bardzo serdecznie z tej strony SoWaNoS. No i dzisiaj sobie obejrzycie Among Usa z zapisu z live'a. Jesteśmy aktualnie w postprodukcji, więc zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco, wbijajcie na Discorda, link w opisie, ja nie przedłużam. Cześć.
Chyba, że jest grill. Myślałem, że
Dobra, wszyscy są na lewą stronę, na lewą.
Girl jest zbyt białe.
Dobra, wszyscy to startujemy.
Czemu na prawo?
Nie.
Emil jest?
Ja muszę się wyróżniać.
Powodzenia, kochani.
Powodzenia, powodzenia.
Powodzenia. Jej będę impostorem, jak chuj będę impostorem, nie? Pa. O, dobra, dobrze jest. Ja wolę być crewmate'em niż impostorem, nie? O, od razu dwa taski. Dobra. Samolocik leci do celu. Teraz kluczyk. O, przewinij się, dobra. W specimenie nic nie mam, to się cieszę. Ale grillka sobie zrobię. Dobra, zrobione. O. Nie, nie daję! Randomowym osobom kodzików, nie?
Ktoś miał dobre łowy. Ja pierdolę. Dobra, To od
Których nie znam, nie? No.
A niedawno widziałam tego
początku. Nie interesuje mnie to aktualnie, poczekaj, ja mam mikrofon, daj mi zawładnąć ludźmi.
Ja powiem tak.
Cicho Nie interesuje mnie to.
Ja w labie byłem z Loren i z Assassinem, nie?
Zamknij się. Cicho.
Nie mówić.
Chuj mnie interesują wasze aktualnie.
Pole, zero, z Biedronki.
Sowa, gdzie byłeś?
W labie z Loren i z Assassinem.
Dobrze. Anhar, gdzie byłeś?
Przy komunikacji, przy wejściu.
O, a skąd przyszedłeś?
Przyszedłem z admina.
Dobra. Azur?
No ja byłem z sobą w labie.
A dobra, nie słuchałem, wybacz. Zielony?
Wiktor.
Wiktor.
Ja wchodziłem do laba.
Dobra.
Jakby ja dosłownie byłem na wejściu laba, więc...
Emilu?
Emil się nie odmutował nawet.
A, sorry. Pod ofisem jest takie kółko, co się kręci i ja tam się tym kręciłem.
Pod ofisem.
W sensie, no masz office i
A skąd przyszedł?
A woda?
admin. O, chyba woda.
I co, ty tam od początku byłeś?
Woda taka.
Ta, to jest, to jest taki task, to jest długi
Nie, no tam skończyłem, bo biegłem też na te komy, ale no, tam dwie osoby
A mogę zapytać tylko, Emila, jak robiłeś wodę, to gdzie wcześniej byłaś?
ogólnie task, nie? I tam się kręci.
Wcześniej?
No.
No.
Przebiegałem obok tego, jak jest ten pit z lawą, tam się temperaturę ustawia.
Dobra, czyli od labu bieg. Matias, gdzie byłeś?
Że zaczyna się wodę w boiler room.
A ja biegam
Akurat nie, wody się w boiler
Nie,
dobra, chcę co chceć.
roomie nie zaczyna. Pod ofisem się zaczyna.
Nie dogadamy się, kurwa, zamknijcie się, proszę was o tej wodzie.
Akurat można
Chcecie się napić wody, to idźcie się napić, ja pierdolę.
Dobra, Z laborków szedłem sobie na dół do ofisu.
Matias, gdzie byłeś? Dobrze, Honka, gdzie byłaś?
Ja byłam w komunikacji przed chwilą, teraz idę do admina. Czyli przy komunikacji naprawiając to gówno.
Emo, gdzie byłaś?
Lewo od ofisa, aczkolwiek nie dam sobie ręki uciąć, bo ja szczerze nie pamiętam.
Ciekawe,
Ale możesz sprawdzić sobie na mapie.
Okej.
To na mapie.
I Wildmane, skąd przyszedłeś w ogóle do tych komsów naprawiania?
Ja z komsów, czekaj.
Od góry czy od dołu?
Czy ja pamiętam? Od góry szedłem, poszłem, nie.
Dobra.
Od góry poszłem, poszłem naprawić komsy i poszłem na prawo.
O, już się kręci.
I omijałem nie, żółtego.
Dobra, a ja mam pytanie, czy ktoś widział kogoś, żeby szedł na początku rundy w lewo od razu do O2?
Jeszcze kogoś omijałem.
Aż tam w stronę elektryka O2.
Nie. Ja nie widziałem.
Nie kojarzę.
Nie.
Nie.
Ciało jest na lewy dolny drąg.
Ej, stop! Żółty, gdzie ty byłeś? Gdzie ty byłeś, żółty?
Czyli Emil.
Emil.
A, sorry.
Emil, gdzie ty byłeś?
Pod ofisem, tam office, jak masz admin i office, to tam jest taka, nie wiem, taki kwadracik taki.
Dobra,
Ja idę znowu jak coś.
od której strony szedłeś?
Od prawej strony mówiłem, od pita z lawą. dokładnie.
Ja tylko chcę przypomnieć taką malutką uwagę, że Emil powiedział, że robił wodę, a zaczyna się tam w boiler roomie, no.
Dobra, nie będzie. No.
To nie zaczyna się w
Nie, nie, nie się. Można w trzech miejscach zacząć tą wodę.
A, no okej, mi się zawsze zaczynało
Albo w po lewej, po prawo, bo pod ofisem tam.
Dobra.
Dobrze, ja to jeszcze bym powiedział, że Azorek nie wiem czy fejkował czy nie, ale stał na skanie.
Emilu, miałeś stop, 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 Dobra, Assassin, miałeś na początku kluczyk do zrobienia?
Jak on ZW poszedł powiedział.
A, to chuj mu dupę. Emilu, miałeś kluczyk do zrobienia na początku?
Ej.
Chyba tak. Nie wiem. Szczerze powiedziawszy nie wiem.
Musisz mi odpowiedzieć na to pytanie, bo jest bardzo istotne.
Kurwa. Nie pamiętam szczerze. Nie wiem, czy w tej albo w poprzedniej rundzie była i nawigacja, i kluczyk.
Dobra, pamiętasz jak robiłeś kluczyk, to który to kluczyk był?
Stary, kurwa.
<laughs> Bo każdy ma ten sam.
O. No.
Ej, o co chodziło, bo mnie nie było jak coś.
Ni chuja nie pamiętam.
Robiłeś kluczyk?
Do tego, nie,
Robiłem kluczyk.
Ej,
tego nie powiem, nie mam żadnego pojęcia. Jakbym miał strzelać, to powiem, nie wiem, drugi od
No. No spawnie, no. A gdzie?
lewej strony od góry.
Ale stop.
Dobra, który kluczyk robiłeś, że który wciskałeś?
Środek, po lewo, po prawo.
Nie wiem, nie pamiętam, chyba przedostatni, nie pamiętam. Nie wiem.
O kurwa, śmierdzisz,
Ale w sensie środek.
Ja nie mam zielonego pojęcia, który kluczyk to był.
bo drugi od lewej był.
Ale no ja nie wiem, nie pamiętam, kurwa, chłopie.
Naprawdę, nie zwróciłem uwagi, bo nie wiedziałem, że nawet na to trzeba zwracać uwagę. Honestly.
Tylko że każdy ma inny ten kluczyk do wsadzenia w innym miejscu.
Nie, Każdy ma ten sam.
Bo ja na przykład miałem lewy górny.
Ej,
No ja też miałem lewy górny. Dlatego każdy ma ten sam.
a ja miałem prawy górny.
Ja też miałam lewy górny.
Dobra,
A ja nie.
Ja miałem prawy.
Gabo, nie bierz.
A ja miałem środkowy górny.
Nie, ja miałem prawy.
O, to jednak nie. <laughs> To przepraszam.
I był środek.
Ja prawy górny.
Dobra, to skip.
No.
Ja prawy też górny.
Dobra, zaraz sam się wpierdolę. Coś czego nie chcę.
Proszę nie papugować po mnie. Proszę nie papugować
Powodzenia.
Ej, ale Azorek robił tego skana.
po mnie.
To nie?
Trzeba z Assassinem albo z Lorem iść, nie?
Co wam mówił?
A te skany są wyłączone, jakby je można fejkować na spokojnie.
Aha, do...
I dlatego powiedziałem na początku, że nie wiem, czy to nie mógł być fake, nie? No. O, osiągnięcie! Menadżer! Uuu, kurwa, panie, menadżera dostałem. Oj, Wildman, Wildman. Emojil wyszli. Wyszła, no, wyszła z tego. Ze specimena. Dawaj, Loren. Rób specimena. Ja sobie postoję i poczekam na was. Azorek, dobra. A, Wildman, Wildman. A, dobra. Skanik, dobra, okej.
Loren, gdzie ty uciekłaś? No. No dobra. Idę z takim. Myślę, że on nie jest killerkiem. Akurat mam syp. No kurwa. To jest. Wszystkie mają być zgaszone, czy co? O. Butla z gazem. Nie, no to nie jest butla z gazem, to jest butla z tlenem, ale dobra. Znowu światła, to na sabotaż cooldown trzeba zwiększyć, nie? Bo co chwilę światła, no to kurwa.
Pokurwi mnie z tymi światłami.
Ja proponuję, żeby cooldown na sabotaż zwiększyć w następnej, nie? Bo co chwilę światło gasną.
No właśnie,
Nie, bo wy sobie sami sabotujecie te światła.
Killer, killer,
Jak naprawia osoba światło, to niech jedna naprawia, bo wy sobie sami sabotujecie to.
Mam pytanie, Majtas.
Ale nie, Stop, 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 stop. Myk polega jeden na tym, że Anar tam stał sam. Jak on mógł sobie sam światła wypierdoliśmy, później dobiegliśmy.
Nie, o, no to ciekawe.
Jak ja dobiegałem, to światła, bo wiesz, bo one były tak, że były włączone, później się włączyły na pół sekundy i znowu się włączyły. Jak dobiegłem, był sam Anar.
To ciekawe. Nie wiem, ta runda była pojebana, ja jak byłem z kimś kurwa pierwszy raz naprawiać światło, to...
Nie wiem, ja otwierałem 15 razy drzwi jedne.
No bez kitu, nie?
No akurat pierwszy raz i drugi też tam było ten, że całe zielone było
Bez kitu. Dobra.
No i te światła jakby
widać, a nagle się nie naprawiały, nie?
Jakby te światła się bagowały,
No nie wiem, co się stało z tymi światłami.
A i tak, i chcę powiedzieć jedno, w tej rundzie widziałem Loren, jak wyszliśmy ze specimena, jak się skanowała, tylko nie wiadomo czy nie fejkowała.
nie, że...
O.
No w którą stronę była obrócona?
Dobra.
No właśnie też, ja podeszłem, bo ja byłem z tobą, Sowa. I właśnie widziałem to, że po prostu stoi na tym i to tyle.
Dobra, bo odbiegamy od tematu.
Majtas?
No ale robiłam to.
Ciało pozycja. Ciało pozycja. Odbiegamy od tematu.
Aha, nie ma włączonych wizualnych tasków.
Pozycja.
To dlatego.
Pozycja wasza.
Chyba.
Po kolei, jak widzicie.
Elektryk.
Ja, Janar, elektryk na pewno.
Ale ja elektryk.
Anar.
Tak.
Dobra, Azor.
Ja już ci mówię, czekaj.
Rusek
Co robisz,
Security.
wyszedł. Error wyskoczył mu, dobra.
Security
Nikolku elektryk pewnie. Loren?
Wspomnę, że kogoś wyrzuciło. Właśnie.
Jeszcze raz.
Ducha wyrzuciło.
No ja ostatecznie jestem pod O2.
Dobra. Emil?
Ja jestem na staku przy światłach w elektryku.
A, Emil też światła.
Ta. Tak.
Matias?
Chyba tam światło naprawiałem, czyli electrical to było. No.
Emo?
Tak szybko
Boiler.
No, ciekawe. Fioletowy.
Gabon.
A, no tak. W security byłem też. Takie pytanie głupie. Jak ty, Majtas, albo któryś różowy, poszedł z oficjal, przebiegłeś jakoś, jak?
Ja ci powiem jak, nóżkami.
Którykolwiek. Kurwa.
Dobra, ja mam jedno pytanie. Emo, co robiłaś przez ostatnią minutę?
O Jezusie, minutę. Najpierw to tam się bawiliśmy z tymi światłami. Ja tam podeszłam, ogarnęłam, w ogóle wszystkie pstryczki były do kliknięcia. One były kliknięte, tam dwie osoby podeszły i nadal były wyłączone, więc kij wie, co tam się wydarzyło.
No to prawda.
Więc później tam zerknęłam, kto tam stoi na kamerach i poszłam na dół sobie robić w boilerze boiler.
To minutę trwało?
I przyszła tam. A czy może wcześniej coś
Nie, bo ta runda jakoś dziwnie zbagowana była.
Nie, ja mam pytanie.
Nie, ja też cztery razy próbowałem.
Czekaj, stop, stop,
Akurat tak, akurat tak.
No ja nie wiem, ja drzwi 15
Nie ma problemu.
O, to mów całą rundę.
razy otwierałem na przykład, żeby wyjść.
No to mówię ci całą rundę. No to poszłam sobie na specimen, tam w specimenie sobie zrobiłam taski, wchodziłam dołem, wychodziłam dołem, myjały mnie wtedy trzy osoby, które tam za rączki ładnie sobie wbiegły do tego specimena. Później trochę się kręciłam, dokończyłam sobie paliwko, bo miałam jeszcze jeden do zrobienia lewy. Tam Azorek na mnie się dziwnie patrzył przez okno, ale dobra. Wtedy zaczęły się te światła wszystkie wyłączyć i nie wiadomo, co tam się odpierdzielało. Wyszłam, bo pogubiłam, gdzie mam taski, ogarnęłam, że jest pod O2, więc po prostu weszłam z powrotem do Electricala, weszłam na dół i jestem w boilerze. I przyszła do mnie Loren i to jest koniec.
Czyli jak my się mijaliśmy przy wejściu do elektryka, to wychodziłaś ze storage'a.
Tak.
Dobra. Ktoś widział Honkę w tej rundzie?
Nie.
Nie.
Ciekawe. Ktoś był w laboratorium w tej rundzie?
Tak.
Zabójca.
Jeden, ten,
W pewnym momencie były cztery osoby.
Sowa coś mówił, że ktoś się skanował chyba.
No ja tam
Loren się skanowała, ale nie wiem do końca, czy to była...
Loren.
Honka leży na wejściu do specimena w labie.
Loren i Sowa byli w laboratorium.
Ja jeszcze chwilę stałam na adminie, no to widziałam w pewnym momencie w laboratorium były cztery osoby, to były tam te trzy osoby ze specimena, możliwe, że tam też była Honka, ona tam umarła i wtedy zaczęły się robić te wszystkie światła, więc tam został ciało.
O, ale że ty zabiłeś?
Ja nic nie zrobiłem.
O, na pewno.
No jak chcecie mnie, wypierdolcie mnie, nie?
Nie.
Ale i tak przejebiecie.
Nie, nie, może Sowa nie zrobił, ale ta Loren też jest.
Ale to zabrzmiało, nie? Jak sowa to powiedział.
Kile idą wolno.
Stój, a gdzie ty byłeś?
Sowa według mnie nie jest impostorem.
Sakir, gdzie ty byłeś?
Według mnie to coś mi Loren śmierdzi teraz.
Ja dosłownie byłam sama z szarym w pokoju tam.
Sakirys, gdzie ty byłeś teraz?
Tak, to jest prawda.
Ja co?
Akurat. Gdzie było ciało i gdzie byłeś teraz?
Ja byłem w labie, zgłaszałem ciało.
A wcześniej był w elektryku.
A ty gdzie byłeś?
Wcześniej się bawiłem w elektryku i łaziłem po lewej stronie mapy cały czas.
No to teraz pytanie.
I co, to się jakby to ciało było tam na skoku, czy co?
Mówiliście, że Loren jest w elektryku była.
Mnie tam nie było.
I kiedy ty tam byłaś?
Skąd się to wzięło? Mnie nie było w elektryku.
Stój. To kto ten skan robił?
Nie, nie było jej.
No ale skan był w tym, koło laboratorium.
Skan jest w labie, tak ci przypomnę.
On jest w labie.
Skan był, robiła na początku, jak pierwsze światło zgasło.
Dlatego jak na moje podejrzewam wszystkich, co byli w labie aktualnie na tym skanie zajebani.
No. I po prostu tam stała.
No, też.
Ja byłem przy dosłownie.
Albo może też ty byłeś, ale to...
Jest mało tasków, kile idą wolno, skip.
Bez kitu, taski zaraz się skończą.
No. A rozumiem to, że mi też zostały chyba 4 te kile?
Ja mam 4 taski do zrobienia, więc to pewnie moje zostały.
Zrobić taski.
O!
4 kile ci
Powiedział, że
Słuchaj.
zostały?
kile mu 4 zostały.
Kile ci zostały?
Nie, nie, teraz się pomyliłem.
Powodzenia!
A?
Sama nie zdążysz zabić wszystkich.
Nie, teraz się serio pomyliłem. Taski powiedziałem, chciałem powiedzieć.
Dobra, never mind.
Tylko winny się tłumaczy.
Dobra, wszystkie taski do końca trzeba powiedzieć. Niestety. Assassin. Chodź witalce zobaczymy. Cały czas 3 osoby wyjebane są. A tu nikogo nie ma. Stoimy na witalce, chodź. Czerwony został zajebany. Czerwony został zajebany. Gdzie?
Ogólnie powiem tak, ciało padło ze 4 sekundy wcześniej, nie?
Ja doskonale wiem, kto to jest, spokojnie.
Na witalcach było widać.
Ej, stój.
Ja też wiem.
Sowa, ty byłeś ze mną tam na tych witalcach.
No. Tak.
A gdzie było ciało?
Assassin też był.
A gdzie było ciało?
Na razie nie mówmy, gdzie było ciało, nie mówmy.
Nie mówimy.
Dobra, po kolei.
Dobra.
Nie, nie, nie.
Sowa, gdzie byłeś?
Na witalcach patrzyłem 3 sekundy wcześniej ciało padło.
Spokojnie, no.
Dobra, Sakirys?
Kwestii. Kończyłem taska ostatniego.
Spesi, Anar?
Między weaponsami a adminem.
Dobra, Azor?
Sowa.
Potwierdzam.
Azor był przy nas też, dochodził.
Dobra, GSQ? Zielony? Jasny?
Wiktor.
A, elektryk.
Wiktor? Elektryk. No, właśnie. Emo Girl?
Stół w adminie.
Suła w adminie i Wedman.
Dochodziła do nas.
Dochodziła, tak. Dobra, ogólnie sytuacja jest taka.
Ja nie dochodzę.
Wywaliło światło.
Emogir dochodziła. Dobra, stój.
Nie dochodzę.
Wywaliło światło. Na kamerach byliśmy we trójkę, bo ja siedziałem na kamerach i dobiegli do mnie Loren razem z Jasnozielonym, z Wiktorem.
Ciekawe.
Wyjebało światło, ja poleciałem do elektryka, mignąłem te światełka do góry. Zielony, spotkaliśmy się przy tym elektryku, bo też światło włączyć. Wróciłem pod kamery i Loren już była trupem, więc... A jest skoro kill poleciał momentalnie, mówisz, że chwilę
Nie no.
No 3 sekundy, nie?
po, no to
Tak, momentalnie. Po naprawie światła. Momentalnie, tak.
No to GG.
dla mnie sprawa jest prosta.
GG.
GG.
Nawet jeśli nie, to ja mam 3 taski do zrobienia, więc tak taski by poszły.
Daj jednego drugiego sobie jeszcze taska w razie czego, jak sobie postać szybko to idzie.
To, no dodam go, niepotrzebnie go usunąłem, nie Saki?
No, no.
Pozwoliło mi
Nawet
To ja 3
się.
nie wiem, czy nie lepiej dodać jeszcze tych tasków, bo szybko fruną.
taski zrobię i kończymy grę.
Weź, daj jednego drugiego, usuń jednego tego komona i będzie dobrze.
No.
Powodzenia, Saki.
Jesteś rozjebany, kurwa, ja właśnie liście wszystkie ułożyłem i diamencik ładnie ułożyłem, kurwa, i skończyłem taski, a ty coś do mnie pierdolisz.
Powodzenia i zabójco.
Chcesz mnie wjebać na minę, ale sam wdepłeś w gówno.
<laughs>
No i teraz.
O.
No jeszcze jeden.
No to.
Albo w chuja z takim poleciał, albo no. Dobra.
Wiadomo.
O. Jak już wyszło. No zginie na pewno teraz, nie? Ale idę na witalcy samemu.
Kurwa, ktoś się teraz wyjebał? Nie. Ta padła. Wyrzucony. Assassin! No nie, zielony to ten co był. Assassin różowy. Jest Assassin. <laughs> Nie, to chyba wszyscy, nie? Ta po prostu wyszła z gry. Ale ktoś nie, ktoś chyba wyjebał się, nie? O, światło.
Całe szczęście muszę iść do
GG, kto był?
No nareszcie.
kibla.
Kto był drugim?
Idealnie zrobiłem, idealnie taski
Ja byłem.
Granatowy.
A, dobra.
zrobiłem.
Tak się podejrzewałem. Coś krzywo biegałeś.
Wiedziałem, że ty się bawisz tą skrzynką.
No ja widziałem, jak chciał zabić tego Emila, ale dosłownie wszedł w sowę i do tego
Dacie mi 5
Ja typuję ktoś.
asasina.
minut, dacie mi 5 minut, żebym się umył?
No.
Ja też małe ZW, zaraz będę.
A, można zrobić te 5 minut.
Ja tak samo.
Jakby ja na razie wychodzę, bo ja idę się umyć.
Nawet krócej.
Dzięki za to, że byliście. Grał z wami SoWaNoS, no i inne osoby. I... Nie.